Ale Jacob też. Bardzo lubił Lea.
Skończyło się. No ale no to bez sensu, no to dlaczego to się tylko wygląd liczy?
O, szybciej, szybciej, bo się do kościoła spóźnimy.
Nie mogę przez te spaliny, już nic nie czuję normalnie.
Spokojnie, spokojnie.
Poczekaj, już nie daję rady. To jest za daleko.
Gdyby tak tu nie śmiecili, to by może było lepiej.
Przecież same śmieciłyśmy, jak byłyśmy młode.
A kto by to spamiętał?
Jadwiga się ostatnio ściął.
No, ale wiesz, zawsze go lubiłam, tylko... Nie, masakra, co on zrobił.
O, skończyło się.
Czekaj! Nie wyrzucaj tego, tam jest śmietnik.
A, a słyszałaś o pani Zuzi?
No normalnie, aż mnie licho ściska.
No, ja ci powiem, że ta historia się jeszcze powtórzy kilka razy.
Pewnie tak, ale zobacz, jaka piękna przyroda.
O, ptaki śpiewają.
Słońce świeci.
Oj, co to było za...
Za młodych lat tak dbałyśmy o przyrodę, teraz mamy gdzie żyć i oddychać za staru. Ty też decydujesz.
O tym, w jakim środowisku
Będziesz żył!
Szanuj przyrodę!
Szanuj przyrodę!
O, no.